Dzień dobry, z tej strony DEZEZPL, a dzisiaj sobie gramy w standoffa. Standoff, standoff, standoff. Tak, dzisiaj sobie gram w standoffa. Jakby co, będzie chyba analiza takiego jednego miejsca. No i ogólnie fajnie, fajnie, że sobie gramy w standoffa. Bardzo, bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Ale ogólnie to właśnie teraz jest ten pas legendy i w ogóle. Dwie nowe bronie dodali nawet. Nowy nóż jest. Pas jest. I nawet kółko jest nowe. Dlatego chyba wiem, co zrobimy w tym odcinku. Tak, takie ładne rzeczy były. Ale chyba sobie wybierzemy sobie tylko... Hmm, chyba sobie... No, pff, to sobie zagramy co mi. No i ogólnie tak, tylko mi dwa brakuje, ale wcześniejszego noża, który mi się niestety e, jakby mi się nie zrobiło, właśnie ten miałem nóż. Właśnie ten miałem nóż, jakby co, przepraszam, bo mam katar. O, o fajnie. E, jakby co, e, ten. Uwaga, śmieci. Tak, jestem koło śmietników, teleportowałem się na podwórko. E, znaleziono gra fajnie. Sandstone. Niby fajnie, ale za bardzo Sandstone'a. Sandstone'a za bardzo nie lubię. Jakby co, zero, sorry, że mam katar. Kata, kata, katar. Ale chyba będzie pierwszo ten. Chyba pierwsza będzie analiza monetek. Chyba. Nie wiem, ale na pewno pewnie będzie dzisiaj. Pewnie będzie. Ale sobie właśnie Sandstone'a sobie pogramy. Fajnie, fajnie, fajnie. Jakby co mi się nie nagrało, tym co pokazywałem tutaj kosę, no to właśnie mi się nie... Uwaga, mówiłem. No to właśnie mi się nie nagrało, ale sprzedam kosę i sobie otworzyłem parę spinów. Nie opłacało się. Pięć takich specjalnych kosów mi brakowało, żeby wymienić. O! Hmm, weźmiemy sobie granatę, co mi z tego powodu. Nawet bierzemy sobie defuse kita, pomimo tego, że na razie jest rozgrzewka. Ogólnie jestem bardzo słabym graczem, dopiero co zaczynam. Znaczy tak trochę nie zaczynam, ale trochę tak trochę zaczynam. Za bardzo miejscówek nie znam. Dodatek gram na telefonie, dlatego no od razu gorzej. I ogólnie tak za bardzo dobrze nie gram. Teraz, teraz, teraz. O! No gościu mi zawalił killa. O, widzę gościa. Okej, sobie... Hmm. Co sobie weźmiemy? A sobie weźmiemy te killa i to. Let's go! Lecimy. A ja uspem za bardzo... Nie przemyślałem tego. Za bardzo uspem nie umiem grać. Dla mnie tak szczerze ma bardzo mało damage'a.
Poczekaj. Którym to się... A. Którym to się skakało, pytam się. Gdzie on, kurde, jest gościu? O kurde, są tam. Bo tam są? Sekundamy. Co to, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Okej, uciekamy. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Na niego. Tyk, tyk, tyk. Uuu, główka! Headshot! O, five sevenka. Mhm. Nawet ze, nawet ze skinkiem fioletowym. Wow. Fajny skinek. Okej, to teraz biegniemy szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Gdzie gościu jest? Tu jesteś? Nie. Gdzie on jest? Się pytam. O, tam jest, tam jest, tam jest. Bum, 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 bum. Ej, możemy go przytrzymać. Mamy czas. Możemy go przytrzymać, ale nie musimy... O, o, fajnie. M V P. Nie, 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 ja to po tej aktualizacji trochę mi się inne myślenie o tym. Sobie weźmiemy może U M P A. Jest zawsze dobra też broń. Będziemy mieli na późniejszą rundę coś dobrego, lepszego też dobrego. Okej, ale sobie teraz pójdziemy, pójdziemy szybko, szybko. W ogóle fa- fajnie mają te profile. Strzelamy. O, co? <laughs> Co? Ej, nie, no fajnie. E, ha, za chwilę muszę sobie przełączyć. Będę musiał sobie przełączyć. Gdzie to jest? A, jest. Sterowanie, modyfikacja. I muszę tutaj dać... Może tutaj sobie dam. Zastosuj, zamknij i wychodzę. I od razu biegnę. O, i fajnie. No i ogólnie... O kurde. O, okej. Z maka mnie zabił. Ale ładne ogólnie mają te skiny. Ładne. Eee, no. Nie wiem, gdzie ten granat by walnął. Granat... Co? Ciekawe, na czym on grał. To by byłoby wyglądało... Ja też jestem dopiero początkującym, ale to wyglądało, jakby on się zaciął. Okej, sobie kupujemy cały zestaw granatów i M K Kitsuna. Kitsun! Serio, uwielbiam ten skin. Chyba sobie rzucimy tutaj smoła, nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie. Smoł. Aha. No fajny smołek. O kurczę, czy, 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 czy. Rata, ra, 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 ra. O nie, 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 żyję. Jestem martwy. O kurde, on jest, on jest... Okej.
Akurat nie mogłem go trafić, ale to nic. Jak słyszycie, jest milion sokółek czy jakoś tak, dosłownie nade mną. Na tak szczerze słupę energetycznym, czyli tym, co tego, co tam elektryczność, ale sobie kupujemy oczywiście spasa. Fajny spasek. Sobie pobiegniemy tutaj. Chwilę. Którym to się skakało? Gdzie miałem skakanie? Gdzie miałem skakanie? Jakby co, dopiero... Ja dopiero zaczynam, dlatego... Poczekaj, poczekaj. Hmm. Hmm. Kupujemy sobie tego. Poczekaj, chyba może tak będzie? Nie wiem, zobaczymy. W ogóle ładny teraz jest wygląd, jak sprzeda- jak kupujesz coś. A, tu było, okej. Tu był. I teraz czekam na niego z shotgunem. Shotgun. O kurde, on już tutaj jest. Mamy, mamy karabina, mamy karabinę. Karabina. Mamy karabina. Okej. On chyba był... Tutaj go widzę. Na mapie widziałem gościa. O, tutaj jest, tutaj, tutaj chyba na mapie gościowi strzela. Okej. Okej. Okej, fajnie. Ale tam nie, nie mogę myśleć, że to jest cheater lub coś takiego. Bo dopiero zaczynam. Ale sobie kupimy tylko broń. Następna runda. Full! Chyba. Chyba sobie kupimy fulla. Nie wiem, zobaczymy. Może sobie kupimy, może nie. Ale czekamy. Czekamy, czekamy. Okej, strzelamy, strzelamy. Aha. No fajnie. Ej, fajnie. Mhm. No. Jakby co, uwaga, śmieci znowuż będzie przegłośno. Tego ja tak szczerze mutuję siebie tak, pa.
Od siebie, już siebie odmutowałem. Fajnie. A teraz szybko biegniemy, biegniemy. Go, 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 go. Maciek, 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 go. I tururururururururu. Ha. To dostał? Ha, mój plantuje. <laughs> Hihi. Ale, mu, ale gościu dostał dwadzieścia osiem. Zero? To co on tak mało ten mag zabiera? Chyba. Strzelamy. I żeby jakby nie było, dosłownie każdy w monetkach te, teraz coś robi. Akurat jak ja nagrywam. No fajnie. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Tu, ru, ru. Jakby co, jakbyście, jakbym chyba nie powiedział, to się teleportowałem. Ale ogólnie, serio przepraszam, że mam katar. No nic nie zrobicie. Czekaj, jakby co teraz będę brał łódkę. Run and gun, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Speed, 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 speed. Okej, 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 okej. I biorę Famasa. Będę sobie wezmę. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Widziałem ciebie. Dlaczego tam jesteś? Halo? Proszę się panie uspokoić. Czy pan... Aha, chyba pan spróbował zrobić bambuko. Nie, brałem Frefala. O! Aha. Okej, jakby co, będę teraz markać. No sorry, nic nie zrobię. Katar. Ale ogólnie sobie kupuję Akasza z takim skinkiem. Mało kosztuje, nawet ładny. Ja pamiętam, się nazywał chyba Fireworm. Jakoś tak chyba. Ale tak czy jak sobie strzelamy i ta, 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 ta. sześćdziesiąt jeden. Fajnie. Ale zawsze coś. No i przegrana. Dwa. Dwie gwiazdki. Co? Gościu miał jedną gwiazdkę, a dwie gwiazdki. What? Ej, ale zawsze coś. Już tylko teraz pięć gier i ko, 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 koniec, ko, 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 koniec, ko, ko, koniec, ko, koniec. Czy będę mógł wreszcie jakąś rangę. Ja mu też nie miał rangi, okej. Tam ci już mieli Slivera chyba dwa i coś tam jeszcze. O! Ej, może coś dostanę. Może, może? Aha.
Albo to są Ruscy, albo to są Ukraińcy. Aha, nic nie dostałem, okej. Albo to są Ruscy, albo to są Ukraińcy, albo powiem tak, że bye bye, turu, buru, buru, bum, pum, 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 pam, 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 para, pa, para.